Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. I proszę Państwa, spotykamy się przy okazji dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i tak jak napisałam, kochani, w tytule filmiku, całkiem przyjemny dzień. Dlaczego całkiem przyjemny dzień? Dlatego, że po pierwsze, jeżeli chodzi o numerologię, dwunastka daje trójkę, miesiąc marzec daje trójkę i jak obliczymy poszczególne składowe, dają trójkę. Czyli mamy do czynienia, można powiedzieć, z trzema ważnymi trójkami, <coughs> przepraszam, z trzema ważnymi trójkami w dacie urodzenia, w dacie dnia, tak? Wibracji, wibracji dnia. Co to może spowodować? Może spowodować, proszę Państwa, że będzie to bardzo, bardzo dobry dzień do upiększania, czy upiększania siebie, czy upiększania wszystkiego wokoło, czy do wszelkiego rodzaju twórczości, ale również, kochani, do spotkań towarzyskich. No i to jeszcze tą otwartość na spotkania towarzyskie i nawet bym powiedziała taki, taką chęć ugoszczenia kogoś, chęć bycia bardziej wylewnym, bardziej rozmownym, bardziej towarzyskim, czy nawet zabawowym, będzie nam dawał wieczorny aspekt o godzinie osiemnastej zero sześć Księżyc w trygonie do Jowisza, tak? Czyli tak jak gdyby otwar-, otwarcie na pozytywne emocje, otwarcie na pozytywne doznania. A o godzinie ósmej trzydzieści siedem Księżyc w sekstylu do Urana, czyli też całkiem dobry, przyjemny, e, aspekt, że, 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 że rano, żeby na przykład brać się za jakieś takie trudne rzeczy, rano wstać i pozałatwiać mnóstwo takich, bym powiedziała, rzeczy, które mamy do załatwienia, żeby później mówić, mówiąc tak potocznie, mieć wszystko z głowy. Więc numerologicznie dzień zapowiada się bardzo dobrze. Zobaczymy, kochani, jak się zapowie pod względem, e, kart, które wyciągnę dla Was. I teraz dla Was prośba albo nowoczesny, albo Cirro. Now, now, no, nowy może być szybciej pisane. Zobaczymy, kto wygra. Nowoczesny albo Cirro, które, które robić. I teraz tak, wyciągam kartę na jutro. Jestem pod boską ochroną. Dzisiaj wygrał nowy. I teraz tak, odpowiem na pytanie Tycjany. Cześć, cześć Tycjanko, w ogóle witam oczywiście wszystkich z Państwa, którzy są na czacie.
W niedzielę pomyślę, znaczy tak, nie sprawdzałam jeszcze, kiedy się robi mapę marzeń, ale sprawdzę, bo jak widzicie, już czuję się dobrze, natomiast jeszcze całe, można powiedzieć, zatoki, wszystko tu mam, można powiedzieć, jeszcze nie, do, nie w pełni zdrowe, zresztą myślę, że słyszycie mój głos, że w dalszym ciągu mam, mam zmieniony. Ale w niedzielę przysiądę i zobaczę, kiedy będę mogła zrobić medytację właśnie związaną z mapą marzeń, związaną też z zasiewaniem ziarenka sukcesu, doenergetyzowaniem siebie, ale muszę usiąść po prostu przy efemerydach planet i sprawdzić i wszystko będę, i wszystko będę mówiła, bo na pewno bym chciała jedną zrobić taką w marcu medytację, o której dużo już mówiłam odnośnie pokoju, promieniowania miłością, a nie nienawiścią, chociaż można powiedzieć, do tego jest mnóstwo powodów, patrząc co się dzieje na Ukrainie, to na pewno będzie medytacja bezpłatna, natomiast oczywiście będę starała się wrócić już do tych medytacji płatnych sześćdziesiąt dziewięć złotych i wykładu comiesięcznego, tak? Natomiast jeszcze nie mam daty, jeszcze nie mam daty, bo dopiero powoli, powoli, można powiedzieć, wracam, wracam do normalnego, do, do normalnego życia. I myślę, że z każdym dniem będzie mi coraz lepiej, będę bardziej, można powiedzieć, wydolna. Przez bardzo długi czas nie przyjmowałam w ogóle nawet klientów, tak? Teraz dopiero powoli zaczynam. Więc, więc nie ogarnęłam tego, nie ogarnęłam tego, bo po prostu nawet na siłach się nie czułam. Natomiast ja oferując Państwu czy medytację płatną, czy niepłatną, ja muszę być w dobrej kondycji, żeby też jak gdyby trzymać tutaj siłę, siłę grupy, panować nad wieloma rzeczami, głupot nie gadać, tak? Ale myślę, że idzie ku dobremu. <clears throat> Dobrze, czyli wygrał nowoczesny. I dzisiaj, kochani, zaczynamy od Panny. I ja tasuję karty i pytam się, co dla poszczególnych znaków zodiaku na sobotę. Co na sobotę, co na sobotę. Dla poszczególnych znaków zodiaku i zaczynam od Panny. U Panny jest siódemka pucharów. Siódemka pucharów tutaj jest pokazana jako sztuka, artyzm, aczkolwiek artyzm, można powiedzieć, który troszeczkę boli, tak? Nie? Ale siódemka pucharów też jest taką kartą, e, gdzie sami do końca nie wiemy, czego chcemy. To byśmy zrobili, tamto byśmy zrobili, e, a jakoś nie umiemy tych działań, można powiedzieć, ukierunkować. No to, czym bym powiedziała, oczywiście otwierajcie się na twórczość, działanie, ładność, chociażby ze względu na numerologię, którą Wam wcześniej powiedziałam, no ale też jak gdyby miejcie taką świadomość, żeby się koncentrować na tym, co się robi, żeby gdzieś ta energia się nie rozmyła.
Co dla wagi? Dla wagi to jest paź mieczy, ale ja o nim zawsze mówię paź zachwytu, uwielbiam tą kartę. Wow! Czyli osoby z podznaku wagi mogą być zachwycone światem, zachwycone tym, co się dzieje wokoło, zachwycone swoimi dziećmi lub zwierzętami. Bardzo dobry czas do dociek-, bycia takim dociekliwym, wypowiadania się, uczenia czy siebie, czy dzieci, do zdawania różnego rodzaju egzaminów, czytania mądrych rzeczy. Czyli taki bardzo emocjonalny może być intele-, i intelektualny. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona ładność i mądrość. Ładność i mądrość. Bardzo lubię też w tej talii Królową Pucharów, która jest pokazana jako, pomimo że gdzieś tam na ziemi chyba siedzi, tak? Jest pokazana jako bardzo ciepła i pomimo mrozu, tak widzimy zmarznięte ręce, pewnie pije coś ciepłego, pełna takiego pokoju, pełna serdeczności, pełna ciepła, empatii. No i takie będą skorpiony, bym powiedziała, nie tylko pełne dobrych energii, ale również bardzo empatyczne, służące innym osobom. No i oczywiście bardzo dobry czas do działań twórczych, jak również, proszę Państwa, bardzo dobry dzień do mm, takich głębszych przemyśleń. No i generalnie sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. Co dla Strzelca? No dla Strzelca nie wyciągnęłam najłatwiejszej karty, trójka mieczy. Trójka mieczy jest taką kartą, która mówi, coś może nie wyjść. I teraz w tych dniówkach ona może nie jest taka bolesna jak na tym obrazku, ale może się wydarzyć Strzelce, że po prostu coś, co zaplanowałyście, może nie wyjść. Albo być może coś Wam się przykrego przypomni i będziecie z tego powodu, no, no nie chciałabym powiedzieć we łzach, ale troszeczkę przygnębiona. A może po prostu na to, co się dzieje na, w świecie, to może powodować, że będziecie po prostu e, miały trudniejsze emocje, tak? A, aczkolwiek pamiętajmy, że to jest trójka mieczy, to jest nieraz tworzenie poprzez cierpienie. Czyli nie musi być tworzenie obrazów, ale coś Was może tak wkurzyć, że możecie się wziąć za robotę. Przepraszam, Kuba jest w aptece, odbiorę telefon. Kubuś, szybciutko, bo ja mam narzeczkę, ale ty się coś chcesz zapytać, szybko mów. Nie, nie, odebrać leki. Tak, na nazwisko moje, bez kolejki. Jakby udało się wodę utlenioną kupić. Na razie patrzeć. Już przepraszam, bo, bo po odbiór leków wysłałam Kubę do apteki, bo mam takie leki, które trzeba niestety zamawiać i ściągać, bo nie zawsze, nie zawsze są. Dobrze, natomiast mam taką jedną aptekę, Panu Bogu dziękuję im też, że zawsze mogę na nich liczyć. Dobrze, ja, ja tasuję karty.
Jeszcze raz potasuję, żeby się skoncentrować i wyciągam kartę dla koziorożca. No to dla koziorożca jutro bardzo duża, dobra karta, karta szóstka, buław, karta zwycięstwa. Tu jest bardzo, tak można powiedzieć, um, tak nowocześnie skoki przez płotki, tak i zwycięstwo. W bardziej archetypowych taliach to mężczyzna wraca z wojny z laurem zwycięstwa, więc jutro koziorożce przede wszystkim bądźcie aktywne, bądźcie aktywne i załatwiajcie trudne sprawy, jesteście w stanie wszystko pokonać. Przepraszam jeszcze raz, Kuba. Tak, syneczku, szybciutko. Telefonicznie rozmawiałam z panem. Tak, na, na moje nazwisko dzisiaj pan do mnie zadzwonił, że część jest, a część jeszcze muszą sprowadzić z innego miasta. Dobrze, dzięki. Dobrze, już przepraszam, ale to ważna rzecz. <clears throat> Teraz bierzemy wodnika. Co u wodnika? <clears throat> U wodnika, proszę Państwa, karta Rydwan, czyli bardzo, bardzo aktywna karta. W tej talii to zawsze powtarzam, jak ją pokazuję, że ten rydwan trochę mi brzęczy, jest trochę kontrowersyjny. Natomiast, natomiast ta karta mówi przede wszystkim o ruchu, natłoku zdarzeń, bardzo dużej aktywności, bo to aktywność może być intelektualna, aktywność może być taka, że z kimś gadamy, aktywność może być związana, że w wielu miejscach będziecie na jeden dzień i po prostu bądźcie aktywne, bądźcie aktywne, bywajcie gdzie trzeba. No, no powiedziała, oczywiście załatwiajcie trudne sprawy, ale może nie będzie trudnych spraw. Co dla ryby? Dla ryby, kochani, rycerz pucharów, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami może, mogą być ważne. To jest pierwsze znaczenie, ale właśnie też ryby jutro mogą być bardzo, bardzo uwrażliwione. No i sprawy uczuciowe, rodzinne mogą być dla nich ważne. Ważne jest, żeby, żebyście były empatyczne, tak? Czułe w stosunku do osób, z którymi macie kontakt. Kochani, jeżeli ktoś jeszcze nie polubił filmiku, proszę o tym pamiętać, żeby polubić. Co dla barana? Dla barana, kochani, karta sprawiedliwość, czyli jutro barany przede wszystkim powinny być bardzo uczciwe, ale również pracować nad równowagą. Równowagą w emocjach, równowagą w działaniu, równowagą w dawaniu i braniu. Dobry czas do odgruzowania jakichś papierów, dokumentów, przygotowania się do załatwienia spraw urzędowych albo związanych z papierami. Co dla byka? Dla byka, kochani, ósemka mieczy. Czyli ósemka mieczy jest taką kartą można powiedzieć, ograniczenia, ograniczania siebie i takiego zbyt intensywnego, zbyt mocnego bycia w swoich negatywnych emocjach. Tutaj widzimy, że się nic nie dzieje, no oczywiście dziecko płacze, pies wyje i trzeba to ogarnąć, ale może się zdarzyć, że niektóre byki zbyt intensywnie będą postrzegały rzeczywistość, no i jeszcze tak jakby bardziej wchodziły w cierpiętnictwo, więc ja Was wyrzucam z tego cierpiętnictwa i postarajcie się zauważyć, zauważyć no, te blaski pozytywne. Dobrze, co dla bliźniąt? Dla bliźniąt, kochani, e, e, dziesiątka buław. Dziesiątka buław jest to karta przygniecenia, przygniecenia i na takim, Boże, ile mam do zrobienia, co ja jeszcze muszę zrobić, czy ja z tym wszystkim się wyrobię, czy za dużo nie wziąłem na siebie, czy nie wzięłam, tak? Czyli takie przerażenie, bardziej bym powiedziała pracą, sprawami do załatwienia, niż, nie wiem, jakimiś tragediami życiowymi może Was spotkać, więc też tak jak gdyby bądźcie dla siebie wyrozumiałe i bierzcie z życia, czy bierzcie się za to, za co jesteście w stanie. I co dla raka? Dla raka karta Słońce, jedna z najlepszych kart w tarocie, czyli po pierwsze raki jutro powinny być widoczne, powinny być słońcem narodu, to wokół nich powinny się dobre rzeczy dziać. Bardzo dobra karta do miłości, do finansów i nawet dla zdrow-, do zdrowia. Nie przegapcie dobrej energii, załatwiajcie trudne sprawy lub się rozwijajcie. I ostatni znak na dzisiaj, lew, rycerz buław, czyli pełen charyzmy, szybciej działa niż myśli, czyli lwy będą jutro szybciej działały niż myślały. No i oczywiście uważajcie e, troszeczkę, żeby się z nikim nie pokłócić. To jest też karta dużych emocji, czyli, czyli jak gdyby mogą być różne duże emocje, różne sprawy, którymi się będziecie ekscytować. Nie zawsze takie, bym powiedziała, dobre do ekscytacji. Dobrze, kochani. I jeszcze widziałam, że ktoś miał urodziny, tak, pani Gosia Gaw e, zgłaszała, że ma urodziny. Jutro wszystkiego najlepszego, pani Gosiu. I dla pani piękna karta rozwijająca pani zdolności, e, jasno słyszenie. Archanioł Zadkiel mówi do ciebie, zwróć uwagę na pełne miłości przewodnictwo rozbrzmiewające w twoim umyśle lub pochodzące od innych ludzi. Czyli być może będzie pani dostawała od siebie, od swojej duszy wskazówki od góry albo z kanału świata, więc słuchać to, co się dzieje. Zobaczę, czy ktoś wsparł kanał. Momencik. Zobaczę, żebym nikogo nie pominęła.
Mm, nie, nie mam żadnej wpłaty na konto, więc, więc okej, kochani. <coughs> Bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór. Do usłyszenia jutro. Jutro pewnie wcześniej, aczkolwiek dzisiaj miałam wcześniej, ale proszę Państwa, dzisiaj się po południu położyłam spać na pół godziny i przeleżałam chyba ze trzy godziny, tak? Trochę przespałam, trochę, trochę, trochę przeleżałam, ale mogłam sobie na to pozwolić, więc jestem, jestem zadowolona. Jutro dość mam taki intensywny dzień, ale dobrą kartę mam. To życzę Wam dobrego dnia, bez względu na to, jaka karta była, to dobrych wrażeń i doceniania cudów, które się dzieją na co dzień w Waszym życiu. Pa, kochani.